Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa serdecznie. Chciałabym dać świadectwo moje spotkanie z błogosławionym Stefanem Kardynałem Wyszyńskim. Znałam błogosławionego osiem lat. Ale księdza prymasa kardynała Wyszyńskiego pierwszy raz spotkałam na Jasnej Górze, a było to dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, rok przed maturą. Sprawował Najświętszą Ofiarę w kaplicy Matki Bożej i było to rano o godzinie siódmej trzydzieści. Stałam pod amboną, wzruszona, a potem uczestniczyłam w uroczystej sumie o godzinie jedenastej. Na placu stałam wśród ludzi. Uczestniczyłam i słuchałam kazania przejęta. Ponowiłam też z ludem Bożym jasnogórskie śluby narodu. W tym dniu, po południu, zostałam przyjęta przez Marię Okońską, naszą założycielkę, do Instytutu wówczas Pomocnic Jasnogórskiej Matki Kościoła, obecnie Instytut Prymasa Wyszyńskiego. Po zdaniu matury w czerwcu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wybrałam się do Niepokalanowa, aby uczestniczyć we mszy świętej dziękczynnej za kanonizację świętego ojca Maksymiliana Kolbe. Kiedy ksiądz prymas mówił kazanie, wydawało mi się, że jest taki niedostępny, jednocześnie taki dostojny, ale tak po łacinie noli tangere. A za kilka godzin nastąpiło moje osobiste spotkanie z bliska w Choszczówce, gdzie zaprosiła mnie moja siostra cioteczna Urszula, która wcześniej wstąpiła już na drogę powołania w instytucie i była też odpowiedzialną za dom w Choszczówce. Kiedy przedstawiła mnie ojcu, ja podeszłam przywitać się. Ucałowałam pierścień, a ojciec popatrzył na mnie serdecznie i powiedział: Czy ty, moje dziecko, będziesz chciała służyć Kościołowi w instytucie? I powtórzył te słowa jeszcze dwa razy. Odpowiedziałam tak. Przypomniałam sobie słowa Chrystusa do świętego Piotra, wypowiedziane trzykrotnie. Piotrze, czy ty mnie miłujesz? Tak, Panie. Ty wszystko wiesz. Ojciec pobłogosławił mnie na moją drogę w instytucie i tak to się zaczęło. Choszczówka jest szczególnym miejscem obecności błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Położona jest w lesie pod Warszawą, do której ksiądz prymas przyjeżdżał nieraz jeden lub dwa, dwa dni, aby odsapnąć po trudach pracy, ale też zabierał ze sobą korespondencję i pracował nad nią. Dużo pisał i czytał, ale też wychodził na spacery i w ogrodzie z różańcem w ręku modlił się. Miał dużo intencji jako głowa Kościoła w Polsce. Chwalił też Stwórcę za piękne dzieła stworzenia. Nie tylko mogłam to zauważyć w Choszczówce, ale też na wakacjach w Fiszorze nad Bugiem, gdzie kilka razy mogłam uczestniczyć w spotkaniach z ojcem. Uczył mnie wdzięczności Bogu za wszystko, co Pan Bóg stworzył. Wielbił Pana Boga za niebo i ziemię, za drzewa, kwiaty i zwierzęta, ale i za małe trawki i polne kwiatki. A także zachwycał się różnorodnością gatunków drzew i krzewów. Popatrz, mówił, jakie są piękne te, te liście, jakie mają unerwienie i kształty te blaszki liściowe. Był dla mnie wtedy najwspanialszym nauczycielem przyrody. Ojciec zgodził się, abym studiowała na Akademii Rolniczej w Lublinie. Nie tylko się zgodził, ale jeszcze pobłogosławił na te studia. Z radością wspominam czas studiów w Lublinie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden.
Ale jeszcze bardziej został mi we wdzięcznej pamięci ten czas, kiedy przez osiem lat dane mi było uczestniczyć w Choszczówce, w Warszawie w katedrze czy na Jasnej Górze w uroczystych mszach świętych sprawowanych przez błogosławionego Stefana w ciągu całego roku liturgicznego, jak również i w rekolekcjach czy dniach skupienia dla Instytutu w Choszczówce. Przed przyjściem do Instytutu miałam pragnienie w sercu, aby chociaż jeden rok uczestniczyć w uroczystościach liturgicznych sprawowanych przez księdza prymasa Wyszyńskiego. Muszę powiedzieć, skąd takie pragnienie się zrodziło. Moja mama miała obawę, że ksiądz prymas jest już schorowany i lekko posunięty w latach i Pan Bóg wkrótce może go odwołać. A Pan Bóg zachował go jeszcze osiem lat. To wielka łaska dla mnie. W tym czasie dwa razy uczestniczyłam w koronacji wizerunku Matki Bożej. Pierwszy raz w Sejnach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i drugi miesiąc później, czternastego września tego samego roku w Głogowcu koło Kutna. To moja ziemia rodzinna. Pozostało mi mocno w pamięci przemówienie księdza, przemówienie. Ksiądz prymas dziękował Panu Bogu i Maryi za owoce tej ziemi i powołania do kapłaństwa i do życia konsekrowanego. I mówił wtedy, przeczytam z książki Królowa Polski o wielu obliczach, wizerunki Matki Bożej koronowane przez y, Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Błogosławiony owoc życia człowieka. Najmilsi bracia i siostry, żyjecie w żyznej ziemi kutnowskiej, oddani głównie pracy na roli. Wasza energia życiowa wyczerpuje się w trudzie wydobywania z ziemi życiodajnego chleba. Wy też mówicie o owocach swej pracy. Błogosławiony owoc ziemi. Ale zastanówcie się, gdy tak mozolnie pracujecie nad osiągnięciem błogosławionych owoców ziemi, czy również wasze życie jest błogosławione?
Przynieśliście piękne żniwne wieńce, które złożyliście w ofierze przed tronem Maryi koronowanej. Ale gdy składacie te wieńce jako owoc waszej pracy i błogosławieństwa Bożego, czy pamiętaj, czy pamiętacie? Najmilsze dzieci Boże, że nie tylko Maryja rodzi błogosławiony owoc, nie tylko Jezus na tym świecie jest błogosławionym owocem jej życia, ale każdy człowiek powołany jest do tego, aby był błogosławionym owocem życia. Wasza praca, wasz trud ma też wydać błogosławione owoce. Czując na sobie jej spojrzenie, zastanówcie się głęboko, czy wasze codzienne życie, wasz trud rodzicielski, młodzieńczy, wasz wysiłek pracy można nazwać błogosławionym owocem waszego życia? Czy wszystko, co w was jest, wasza dusza i ciało, jest błogosławione? Czy błogosławione są wasze myśli, porywy, czyny rodzące się z wolnej woli? Przecież jako dzieci Boże, święte i umiłowane przez Boga, jesteście powołani do życia po to, aby rodząc się z miłości Boga, miłować na ziemi Ojca i wszystkie Jego dzieci. Patrząc na Maryję, która trzyma w swoich ramionach błogosławiony owoc swojego życia, wyniesiony na krzyżu zbawczym, zastanówcie się, dzieci Boże, czy wy, najmilsi, powołani, abyście byli błogosławionym owocem życia Bożego na ziemi, błogosławionym owocem życia i pracy Jezusa żyjącego w Kościele, możecie powiedzieć, że wypełniacie swoje powołanie? Czy możecie teraz o sobie powiedzieć: tak, Matko, jestem prawdziwie błogosławionym owocem woli Ojca, męki Chrystusa, owocem pracy i trudu Kościoła, Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, rodziców i wychowawców. Bo nasze życie ma wtedy sens, gdy jesteśmy błogosławieni, święci i umiłowani.
Ksiądz prymas w tym przemówieniu porównał jeszcze twarz Matki Bożej Częstochowskiej, Głogowieckiej do koloru opalonej pszenicy. Pobłogosławił z bliska naszej licznej rodzinie, która zgromadziła się koło plebanii w Głogowcu. Mój tato, kiedy wracał z Jasnej Góry, pozdrawiał nas w domu słowami księdza prymasa. Umiłowane dzieci Boże, dzieci moje. To było dla nas takie ciepłe, bliskie i radosne. I tutaj pragnę Państwu wyznać, że dużo o księdzu prymasie opowiadała nam, to znaczy najbliższej rodzinie, Urszula Grzelak, moja bliska kuzynka, o której już wcześniej wspominałam. Ona, gdy przyjeżdżała w swoje strony rodzinne, zbierała całą rodzinę i pokazywała zdjęcia, opowiadała o codzienności księdza prymasa i wielkiej miłości do zwykłego człowieka. Urszula rozpalała w nas miłość do księdza prymasa. Wszyscy słuchaliśmy jej z zapartym tchem. Kiedy kończyłam studia rolnicze w Lublinie, ksiądz prymas umierał w Warszawie przy ulicy Miodowej. dwudziestego piątego maja obroniłam pracę magisterską i pojechałam z pośpiechem do Warszawy na Miodową, by dołączyć w ostatnich dniach i godzinach na czuwanie i modlitwę w kaplicy prymasowskiej przy umierającym prymasie, naszym Ojcu. Tak mówiłyśmy do niego i nadal tak o nim mówimy, nasz Ojciec. Ksiądz prymas odszedł do Pana dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o godzinie czwartej czterdzieści. Cała wspólna, wspólnota Instytutu miała możliwość i łaskę pożegnania swego duchowego ojca. Można było osobiście podejść do trumny. Odszedł z tej ziemi do nieba w uroczystość wniebowstąpienia Pańskiego, a pogrzeb odbył się trzydziestego pierwszego maja w niedzielę. Święto Nawiedzenia Matki Bożej, z którą całe życie był szczególnie związany i jej w niewolę oddany.
Wszystko to wiemy, ale może warto przypomnieć sobie, jak sam ksiądz prymas żegnał się z Matką Bożą. To było niesamowicie wzruszające pożegnanie. Obraz nawiedzenia, w którym do dzisiaj Matka Boża peregrynuje po Polsce, obecnie w archidiecezji częstochowskiej, został zaniesiony do pokoju księdza prymasa, bo on sam już nie miał sił, aby pójść do kaplicy. Modlił się wtedy do Matki Bożej jak dziecko. I tutaj, tutaj cytat z książki pani Anny Rastawickiej Ten zwycięża, kto miłuje, a wcześniej Ostatnie dni prymasa tysiąclecia. Dziękuję Ci, Matko, że jeszcze raz przyszłaś do mnie. Tyle razy przychodziłaś do mnie, zwłaszcza na Jasnej Górze, ale i ja przychodziłem do Ciebie. Dziękuję Ci, że dwadzieścia lat chodziłaś ze mną po Polsce. Byłaś zawsze dla mnie największą łaską, światłem, nadzieją i programem mojego życia. Wiem, że nie jestem tego godzien od samego początku, ale Ty byłaś zawsze zachętą, aby wszystko postawić na Ciebie. Nie umiem się w tej chwili wypowiedzieć i może lepiej byłoby milczeć. Pragnę Ci tylko dziękować. Dlatego też za wszystko dziękuję. Dwadzieścia lat wędrujesz po Polsce, po diecezjach i parafiach. Niech ta wędrówka nadal nie ustaje. Gdy skończy się, niech zacznie się na nowo. Abyś stale krążyła po Polsce, dana ku obronie naszego narodu. Nie jestem bez winy, mam tego świadomość, ucieczko grzeszników, ale mam również świadomość wierności Tobie, wytrwałości, cierpliwości. Całe życie byłem Ci wierny. Jestem świadomy Twojego spokoju, patrzenia w głęboką przyszłość Kościoła w Polsce.
Spraw, aby Ojciec Święty, który zawierzył jasnogórskiej Matce Kościoła, doznawał Twojej nieustannej pomocy w swoim heroicznym apostołowaniu. Broń go i prowadź, bo Ci bezgranicznie zawierzył. Prowadź Polskę przez ziemię ojczystą do Bożego nieba, aby nikt nie zginął z tych, których Kościół otrzymał. Oddaję Ci młodzież i dzieci. Prowadź ich drogą wierności ślubom jasnogórskim, wierności Bogu, Chrystusowi, Kościołowi, Ewangelii i Krzyżowi oraz Ojcu Świętemu. I mnie w opiece swej miej. Błogosław, Maryjo, słudze Twojemu, który zawsze był Tobie wierny. Amen. Ja osobiście miałam łaskę uczestniczenia w pogrzebie, a był to pogrzeb królewski na Placu Zwycięskim w Warszawie. Dziś dziękujemy za beatyfikację błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Dziękujemy na Jasnej Górze, na nocnych czuwaniach z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego każdego miesiąca. Dziękujemy za jego heroiczne życie, za, za to świadectwo życia, za wiarę, za obronę Kościoła w Polsce i na świecie. I prosimy też o kanonizację. Prosimy o cud do kanonizacji. I czy to będzie Warszawa, czy Jasna Góra, czy Lublin, czy jakieś inne miejsca w Polsce, to możemy wyprosić ten cud, tą łaskę, cud potrzebny do kanonizacji. Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego Państwu życzę. Dziękuję za Panu Bogu, Matce Bożej za tą łaskę, że aż osiem lat dał mi poznać przez osiem lat księdza prymasa Wyszyńskiego. Dziękuję ślicznie.